Music makes me.
Witajcie, dzisiejszy wieczór to premiera jesiennej ramówki telewizji Polsat. Sprawdzimy, co pojawi się na ekranie, ale przede wszystkim tradycyjnie kto.
Music makes me.
Wyglądasz dzisiaj zniewalająco. Co to jest za odsłona? Opowiedz.
Co to jest za odsłona? Co to jest za miejsce? Przepraszam, co to jest za serial? <laughs> No tak, odsłona nowa na jesień, na jesień. Akurat będzie mi trochę zimno w głowę, ale myślę, że jakoś to przeżyję. <laughs>
A ta sukienka?
Pożyczona, nie patrzymy, nie patrzymy.
Music makes me.
Po prostu otwieram szafę i wyciągam, co się da i na co mam akurat ochotę.
To treściwa ta szafa.
Jest ich kilka, plus kilkanaście walizek, bo ja niczego nie wyrzucam. I na przykład nakrycie głowy, które mam dzisiaj, włożyłam ostatni raz w 1962, ale świetnie się trzyma, prawda?
Rewelacyjnie.
Tak jak ja.
Music makes me.
Twoja dzisiejsza stylizacja.
To jest stylizacja, która prawie w całości pochodzi od Łukasza Jemioła. Jest to Łukasza Jemioła spódnica, Łukasza Jemioła bluzka. To jest Mokobel biżuteria, torebka vintage pochodzi z naszej garderoby Hotelu 52 i opaska również Mokobel.
Music makes me.
Wygląda na to, że jesienna ramówka będzie bardzo interesująca, a przyznam, że impreza też była całkiem niezła. Tymczasem my już uciekamy i mówimy tradycyjnie do zobaczenia.